Łemkowszczyzna drewniana to tytuł wystawy fotograficznej z archiwum Jerzego Tura i Barbary Tondos. Wystawa ukazująca niewielki wycinek ogromnej spuścizny dokumentacyjnej, którą zostawili po sobie Barbara Tondos i Jerzy Tur. Oboje wybitni historycy sztuki, konserwatorzy, inwentaryzatorzy, którzy aktywnie działali na rzecz zachowania tradycyjnego krajobrazu kulturowego Polski południowo-wschodniej. Wystawa otwarta będzie do 26 sierpnia.